Dzień dobry, dzień dobry. Dziś mamy Putina, mamy Trumpa, mamy drukarki w Polsce.
Dzień dobry.
E, Paweł, od czego byś chciał zacząć, bo pewnie od pytania.
Chcesz pytanie?
No nie wiem, no jeżeli... Ja już mam jakiś syndrom sztokholmski. <laughs> Chyba czekam, tak. Dobra, skompromituj mnie, no.
Mam pytanie, czy... Dobra, nie, tak zaczniemy luźno. Czy używasz telefonów, telefonu przed snem?
Tak. Jeszcze odpisuję na Xie. Polecam śledzić mój kanał na Xie, bo wyprzedziła mnie ostatnio Kremlinka. Ja przez dwa lata miałem więcej followersów na Xie niż Kremlinka miała na YouTubie, a teraz ja jestem w plecy. O tam chyba pięćset tych, no.
Plecy. No. To niedobre informacje mam dla ciebie, musisz przestać.
Co, ten profil usunąć cały? <laughs>
Tak, przewijanie przed snem y, zwiększa ryzyko zawału.
Mhm. Ale ja nie przewijam, ja oglądam telefon. <laughs> Ja trzymam jeszcze.
Zwiększa ryzyko zawału i udarów, tak wskazują badania. Światło emitowane przez te gadżety powoduje zapalenie naczyń i stwardnienie ścian tętnic. Prowadzi to do wysokiego ciśnienia i zwiększa prawdopodobieństwo chorób sercowo-naczyniowych.
Ale to telefon, bo powiedziałeś świat, światła tych urządzeń, ale różne gadżety mają różne światła.
No bo to może być też, nie wiem, tablet.
Tak.
A chodzi głównie o telefony, smartfony.
Okej, okej.
Chyba że masz taki stary, trzydzieści jeden dziesięć, nie? Z wymienienia.
No ale to też świecił.
No ale ten akurat to światło było ok.
Tak?
No.
No dobrze. E...
Więc jak masz taki i taki przewijasz tego Twittera, to ok.
No dobrze, tak, wszystkiego nam zabrońcie już, tak ci lekarze, nie? E, no dobrze. E,
Mam też nową modę z Rosji.
okej.
Może.
Putin może umiera, a ty tak trzymasz w nie, niepewności wszystkich.
To
No dobra, mów o tej modzie.
jest moda tutaj, nazywa się e, Darking.
Nie mam pojęcia, co to jest.
To tak oczywiście po rosyjsku. E, Leczenie w zakładzie psychiatrycznym.
A jeszcze raz, jak się to nazywa?
Darking. Dorking. Dorking.
Nie rozumiem tego słowa.
Co?
Co, co ty mówisz do mnie? <laughs>
No mówię do ciebie, tak, no słowo.
No wiem, że mówisz słowo, ale ja go nie rozumiem.
No on oznacza podczas, tak?
Pod, podczas?
Darking. No, no po angielsku.
Ale podczas czego?
To z angielskiego.
Bo to tak, no... Stosują podczas.
No nazwa tego trendu się tak nazywa, no. To jest leczenie w zakładzie psychiatrycznym, e, ale chory nie jesteś.
No dobra, no. Na czym polega? Czy takie glamping?
Znaczy taki,
<laughs> Taki glamping?
taki detoks właśnie, jak za dużo przewijasz na tym telefonie i oglądasz go wieczorem i chcesz sobie taki detoks zrobić, taki, no tam wiesz, to jest taka właśnie nowa moda, tak jak z tymi, jak się to nazywało, z tymi pogrzebami, to teraz jest moda, żeby zamknąć się tutaj w zakładzie.
<laughs> Tylko w nowym miejscu. No. To w kaftan na tydzień, żeby odwyk... Część ludzi może nie wiedzieć. W Rosji jest moda takiego wstępnego pochówku, gdzie zamykają was w trumnie, w trumnie na kilka godzin, żebyście się przyzwyczaili.
Tak. No i tutaj dobrowolnie trafiasz do kliniki psychoneurologicznej na cyfrowy detoks.
Tak, takie coś. Mhm. No okej.
No i tu się odradza ogólnie, bo są badania, okazuje się, że może się to...
Ale to dobrze powiedziałem, że taki glamping, w, wiesz, że odcięcie od tam internetu, coś tam, szopa w lesie, taki namiot.
No. No nie tylko odcięcie. Nie tylko odcięcie właśnie, bo może się skończyć poważnymi problemami. Zamiast odpoczynku mogą zostać przepisane ci różne ciężkie leki. Możesz mieć diagnozę.
Ale to jest w cenie? Czy czekaj, czekaj, jak to jest, że przychodzisz, mówisz, ja bym nie chciał korzystać z telefonu. Dobra, dajcie mu zastrzyki na tydzień.
No nie, że zaczynają cię, wiesz, traktować jako pacjenta i mogą zdiagnozować coś u ciebie. U, u...
Ja dla ciebie przeczytałem
Był taki film chyba polski, że ktoś tam właśnie się zapisał, no i został w tym szpitalu.
Ja mam dla ciebie historię, a Airo chyba to na X-ie podał w zeszłym tygodniu. To jest historia z czasów powojennych, że skończyła się druga wojna światowa i do rosyjskiego szpitala przywieziono jakiegoś pacjenta, trzeba mu było amputować nogę, a po tym wszystkim on zaczął bełkotać, klnąć, był agresywny, ale nie wypowiadał żadnego prawdziwego słowa, po prostu jakiś bełkot.
No.
No i oni go zamknęli w szpitalu psychiatrycznym i on był cały czas agresywny.
No.
I przez piętnaście lat go trzymali, aż ze Słowacji przyjechał jakiś lekarz, tak nie wiem, chyba w wymianie jakiejś, i usłyszał tego pacjenta, okazało się, że on po węgiersku mówi.
No.
I nikt tego przez piętnaście lat nie sprawdził, dał znać ambasadzie węgierskiej, no i wyciągnęli tego gościa, ale piętnaście lat był w zakładzie psychiatrycznym w Rosji, się nie nauczył mówić po rosyjsku i cały czas go tam, wiesz, i cały czas go traktowali z buta, bo myśleli, że wiesz, ma kuku i...
No a od kogo miał się nauczyć? No, no, że też.
A wiesz, jak wyglądają rosyjskie szpitale psychiatryczne, co on się musiał umęczyć, no i że to ponoć prawdziwa historia jest, nie? No to tak a propos, e, taka ciekawostka.
Tak.
E, no dobrze, to ja bym przeszedł do Putina. Słuchaj, było spotkanie, e, tu mam e, fragment filmu wam puszczę, z, z jakąś, to jest chyba koszykarka jakaś, ale bardzo złe języki później komentowały ten film.
To proszę.
Мы все собираемся, мы с, ней, с ними боремся на земле. Очень много нарушений, сколько бы законов ни вводилось, мы
Na co zwracasz uwagę?
видим, как страдают подростки, и
Tu przede wszystkim.
Na ręce.
мы боремся.
No, ręce to za chwilę omówimy. Przede wszystkim zwrócono uwagę, że Putin przez całe swoje panowanie tak pilnował P R-u, że jest w miarę wysoki, że nikt wyższy od niego nie stawał koło niego.
No ale to koszykarka, no to wiesz.
Tymczasem, a tymczasem tu dziewczyna, ja wyciągam wniosek, że to koszykarka, bo boisko do koszykówki, tu jest zdjęcie jakichś koszykarzy, natomiast złe języki mówią, że postawili kobietę normalnego wzrostu i że on przy niej wygląda tak e, na takiego niskiego, że to jest potwarz i niedopilnowanie P R-owców, a nawet e, miał w tym czasie swój najlepszy zestaw obuwia, taki najwyższy.
A, że takie wyglancowane.
I mimo wszystko, nie no, chodzi o wysokość podeszwy, a nie glanców.
Na połysk. No ale też wyglancowane. To takie jak twoje kule tam się świecą.
No, a jak Putin ma z brudnymi butami? Brudne buty na sali gimnastycznej? No wiesz ty co, wuefista by go pogonił.
Ja tak błyszczących kul to nawet nigdy nie miałem, jak Putin tutaj.
No dobrze. Drugi temat to jest to, co wspomniałeś. Zwrócili uwagę na jego dłonie.
No.
No i tu takie już są, wiesz, że się kończy chłop, że tu o zbliżenie, że ponoć palcy nie umiał wyprostować, że żyły takie wystające, że no, no tak, dopiekają mu.
No. No, no. No źle to wygląda.
No a to jest przecież już wiekowy mężczyzna.
No, no wiesz, tutaj nie naciągnęli, na twarzy naciągnięta, tu chyba nie naciągał.
To już, to już takie rzeczy się zdarzają.
Nie wiem, czy na dłoniach można.
A, że tu tak do tyłu, no i zwis z pleców <laughs> zszedł na dłonie.
Tak, tam wiesz, na gumkę. No ale wiesz, na, y, piszcie, bo my się nie znamy, czy na dłoniach też można naciągnąć. Może i można, no. No ale pewnie nie naciąga.
No można, no wiesz, pod, na zegarek, wiesz, naciągasz i zapinasz.
Na łokieć tam. Co ten.
No za łokieć, a trzymasz, oj, przepraszam, a trzymasz zegarkiem, nie?
No. Albo zegarkiem, tak, zegarkiem to no tak.
No, no więc myślę, że się da.
No. Pociąg.
Ktoś nie dopilnował.
No i takie właśnie złośliwości pojawiły się w sieci.
No dobra.
My oczywiście nie potwierdzamy takich doniesień, że mu już bliżej niż dalej, bo my nie wiemy. Natomiast drugi z imperatorów, tym razem po stronie amerykańskiej, już ma problem z czytaniem z kartki, Paweł, i no też złe języki wyłapały to. Ja mówiłem w poniedziałek na Kremlince z, w, Mate, w materiale z Mateuszem Piotrowskim, że Trump został wybuczany na meczu tam futbolu i tak dalej. Okazuje się, że na tym samym meczu on czytał, no i tu chciałem ci pokazać, jak to wygląda. No i tu dla tych, którzy nie rozumieją, no to jest ja, no i wstaw swoje imię i nazwisko na przemówieniu. No i Trump przeczytał ja, wstaw imię i nazwisko. Może imię, no to name czy nazwisko. Natomiast no czyta już tak, jak leci. Trochę jak Bidenowi się zdarzało.
No, no niestety już ten wiek, ale y, tu może jakiś A I go wesprze.
Tak. No.
Tam.
Że będzie za niego mówił?
No na przykład, albo do ucha będzie mu mówił.
Ale ja nie wiem, czy on już nie ma <laughs> takiej implementacji, że coś mu do ucha mówi.
Bo tu mam informację, słuchaj, z Rosji, że A I będą wprowadzać w sieciach handlowych i w handlu detalicznym.
No. Żeby?
W rosyjskim handlu detalicznym proponuje się wprowadzenie A I, takiego gadżetu nadzoru. Urządzenie ma być przypięte do, przypięte do pracownika, cały czas nasłuchiwać,
Zostaw to. Zostaw. A. Ja myślałem, że do klienta i tak nie bierz tego.
a że wchodzisz i przy, wywieszkę, taką zawieszkę.
Nie stać cię, nie stać cię.
Nie, nie. Tu y, każdy sprzedawca, który rozmawia z klientami, musi mieć przypięte takie urządzenie cały czas nasłuchujące, aby sieć neuronowa oceniała jego pracę i, wygry-, i wykrywała zbędne gadanie. Na podstawie wyników A I wystawia raport dla każdego pracownika i całego punktu sprzedaży. No najlepsi dostaną premię i tak dalej, najgorsi tam wiadomo.
Czyli, czyli jeżeli ktoś podejdzie do niego i zapyta, g-, przepraszam, gdzie jest mleko, to on zamiast powiedzieć, musisz pan prosto do czwartej alejki skręcić i tam na dole, to będzie musiał mówić tam. Jest, że jest bez zbędnego gadania, tak. <laughs> Tam.
I koniec. E, to jest ciekawa inicjatywa, powiem ci.
No ale to wielu można by. Nie?
E, ja myślę, że w, we wszystkich sieciach handlowych mają e, ten problem z obsługą klienta, że jak przeprowadzić rozmowę, czy o wszystkim powiedzieć, wiesz, te K P I, żeby zaproponować jakiś produkt w promocji, a żeby odesłać do ankiety, jakieś takie te.
Tak. Czy zaproponował, czy nie zaproponował, no.
Tak, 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 tak. No to teraz będą ludzie z tymi głośnikami chodzili, ojej, tu ten. A ile...
Taki cały czas na nasłuchu będziesz. No.
A to nie jest inwigilacja? Ty czekaj, bo nie wiem, czy to tak można w sumie.
No w Polsce może i nie można, no ale to my Imperium Rosyjskie.
No bo to w sumie jest inwigilacja, jakbyś podawał jakieś wrażliwe dane albo coś.
No nie! Nie. Nie, no nie jest, bo to, to jest y, twoja praca. To jakby w czasie prywatnym, to, to wtedy nie, ale w czasie pracy, no to mo- można.
No dobrze. Oj, ale będzie życie straszne. Teraz to tak pewnie zmroziło wiele widzów.
No ale to można, wiesz, i w fabrykach, no wszędzie można wprowadzić w sumie. Bo to tanie.
Jak ten, jak... Mhm. No tak, taki mikrofon, to znaczy głośniczek. No mikrofon też, bo od razu kierownik może powiedzieć.
Mikrofon.
<clears throat> To...
Tam y, pracuj, pracuj, tak, no dawaj, dawaj.
Pracuj tam, pracuj, tak. Ten, ten twój pies nikogo nie interesuje. Idź, Mariolka, tam ścieraj kurze. E, dobra. E,
Tak, i sobie z koleżanką nie będziesz, no to już straszne życie.
no nie, no to nie wyobrażam sobie. Dajcie znać, czy wy w waszej pracy mogli, moglibyście tak mieć, albo już macie tak.
Już macie tak. Bo może już macie tak. Macie.
O, to to.
Nie? I tam do kuchni idziesz na kawę, a tam wiesz, nie?
E, no tak, no a czekaj, bo ten głośnik trzeba by było zostawiać przed y, toaletą na przykład.
O. No.
Chyba że A I nasłuchuje na przykład <laughs> do urologa. Przerywany. To...
Ale mo- może ci czas też mierzyć, nie?
No tak, no bo po dźwiękach, nie?
No. No wiesz. Geolokalizacja też tam coś, nie?
Straszne rzeczy opowiadasz. Oby to nie nastąpiło. E, dobrze, to ja mam e, trochę Polski i tu apel do polskich polityków i władz jakichś lokalnych i regionalnych. Jeżeli wy będziecie takie rzeczy robili, że to się tak kojarzy z tymi rzeczami, które robiliśmy w Jaruskim, to my się za was weźmiemy i będziemy to pokazywać. Słuchaj, mamy uroczyste mm, przekazanie drukarki. W komisariacie policji w Trzemszynie odbyło się uroczyste przekazanie drukarki. Jak napisano na stronie K P P Gniezno, drukarka ma wpłynąć na zapewnienie dobrego i sprawnego poziomu obsługi interesantów.
No, ja, ja ci powiem, ja nie wiem, czy ja mam się śmiać, czy płakać. Od razu mi się skojarzyło.
Ja jestem dumny.
I ja, mnie się skojarzyło, jak chodzili ci z obwodów z tymi odkurzaczami do tych wdów po bohaterach S W O i te zdjęcie z tymi, tymi blenderami.
Ja, ja podaję adres Mateusza, Zabrze Opolska dwadzieścia pięć. Panowie, jakbyście tam go chcieli tam odwiedzić, to
<laughs> Tak, tak, tak. Z Gniezna. E, no nie, no kurczę, no nie, ja rozumiem, przekazujesz tam trzy te samochody,
nie znam. O, to ci... O, jakby długopisy przekazali, no to okej, ale drukarka jednak jakąś wartość posiada. No.
ale kurczę, no jesteśmy bilionowym tym krajem, bilion P K B, no i takie rzeczy, no róbcie już jakieś takie fajniejsze te zdjęcia z przekazań.
Oj tam, oj tam. Ja mam, żeby jakoś sympatycznie zakończyć, o tancerkach.
A pamiętasz te zdjęcia, jak papier toaletowy przekazywali te władze z obwodu? No to co następne będzie, że do szpitala politycy zdjęcie z papierem?
Ale to pewnie są jakieś tam łóżka, czy jakieś te inne takie urządzenia medyczne przekazują.
No ale to tak, jako sprzęt medyczny, okej, od jakiejś tam skali, no to fajnie, no ale no drukarka.
A jak drogę otwierają, to co? No też są, no. Tam sto metrów, no.
Jak śmietnik, tak, no ale jak śmietnik, no to my to tak widzimy w Rosji, albo rurę, wiesz, i te przecięcie wstęgi, balon, no to trochę już jest takie, no naoglądaliśmy się tego w Rosji, ja już jestem taki, no idźmy do przodu, nie zostajmy w tym misiu, bo to jest takie barejowskie dla mnie.
O, rurę. No. Dobra, słuchaj, to teraz przejdziemy do tancerek, bo mam złe informacje z U S A, a więc inne imperium.
O.
Wrócimy, okazuje się, że
Ale jakie tancerki? Tancerki?
te, które myślisz,
Balet?
tak, balet, tracą dochody, co stało się takim nieformalnym sygnałem recesji.
No właśnie, to, to, a, to jest ten indeks stripteaserek.
Klienci zaczęli oszczędzać. Tak, no, miałem tego nie mówić, no ale już powiedziałeś, tak, te tancerki, tak.
Okej. A czy, a czemu nie mówić?
No i ten, no nie wiem, bo myślałem, że może, może nie chcesz, eee, żebym mówił to, o tym.
Aha. Ty masz tylko nie przeklinać.
Jest dla ciebie drażliwy temat, tak, jeżeli ten.
No nie, no ten. E, czytałem o tym indeksie, że on się całkiem dobrze sprawdza, tak.
No i, no i okazuje się, że zaczynają oszczędzać na rozrywkach, rzadziej wydają na usługi dyskrecjonalne, a branża życia nocnego wyraźnie podupada.
Mm.
No i mówiliśmy o paliwach.
No.
Na to kolejny.
No tak.
Ważny jednak wskaźnik
Widzisz, oszczędzają na paliwie do klubu.
do klubu na piechotę. Tam chodników nie ma, to ja nie wiem jak tam.
No tam nie ma, to nie dojdziesz, tak, więc...
No.
No, no i to tak kryzys, kurczę. Ale to czekaj, w Rosji kryzys, w Ameryce będzie kryzys, w Niemczech kryzys, a u nas Zielona Wyspa, to, to dajcie ten.
No, chyba kryzys. Ależ w U S A. No. I że co, te tancerki do nas wtedy?
A czemu nie? Ostatnio czytałem, że Hiszpanie bardzo chętnie przyjeżdżają do nas, bo u nich słabo z pracą. To może amerykańskie tancerze do nas też.
A, że tancerki, a, okej. No to zapraszamy tutaj, już adres podaliśmy.
Opolska, Opolska, jaka? dwadzieścia?
<laughs> Nie pamiętasz swojego adresu.
Bo to nie mój adres, ale ciekawe. Pozdrawiamy kogoś, jeżeli mieszka, to, to może, mo-, może zapukać ktoś w stroju policjanta, ale najpierw zapytajcie, bo może się okazać, że to wcale nie jest tak, że to wcale nie jest policjant albo policjantka.
Przepraszam. Dzień dobry. Że to tancerz albo tancerka.
Więc tak. To miłego tańcowania wam życzymy i zapraszamy już na godzinę dziewiątą. Trzymajcie się, cześć.
Dziękujemy, trzymajcie się, cześć.